Dobry, tu jop cube i to będzie recenzja kostki YJ Yulong. Kostka przychodzi nam w takim pudełeczku standardowym jak od kostki YJ. Jest tu pokazana budowa tej kostki i wizerunek Felixa. Naklejki są bardzo ładne, w ogóle się nie zdzierają i mają bardzo ładne kolory. Tutaj jest pomarańczowy, niebieski, czerwony, żółty i biały. Budowa jest podobna trochę do Weilonga, proszę zobaczyć. A narożnik tak bardziej trochę do Aolonga. I standardowy niebieski krzyżak, jak do kostek Moliu. Teraz sobie kosteczkę złożę i przejdziemy do ścinania zakrętów. Kostka ścina 45 stopni, 45 stopni, w drugą stronę trochę mniej, takich 25. Ta kostka jest bardzo szybka. To na razie to jest moja kostka główna do układania. Dwa razy mi się zdarzył loing pop i raz mi popnęła, że warstwa mi po prostu tak wypadła, ale tak to kostka jest bardzo szybka. Polecam. No to do widzenia.